Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj, słuchajcie, przychodzę z filmem włosowym. Będziemy rozmawiać o włosach, czyli coś, co lubicie tutaj u mnie na kanale. Słuchajcie, włosy ostatnio bardzo mi rosną, naprawdę szybko rosną i chcę w dzisiejszym filmie powiedzieć Wam za sprawą czego. Ostatnio testuję bardzo fajne urządzenie, które oczyszcza skórę mojej głowy. No i jest to współpraca, od razu to Wam mówię, z tym, że jestem serio, serio pozytywnie zaskoczona. Będę miała też dla Was kod rabatowy i dzisiaj poopowiadam Wam o takim urządzeniu, jakim jest, słuchajcie, peeling kawitacyjny firmy cavio. Słuchajcie, jakiś czas temu odezwała się właśnie do mnie firma cavio z zapytaniem, czy nie chciałabym przetestować coś takiego. Jest to urządzenie do peelingu kawitacyjnego skóry głowy i uwaga, zarostu, więc też przyda się to mężczyznom, jeśli ktoś ma ochotę lub lubi po prostu pielęgnację czy brody, czy po prostu skalpu. I ja jak najbardziej, bo jak wiecie, ja włosy uwielbiam, uwielbiam o nie dbać, stąd u mnie takie coś jak najbardziej jest mile widziane. No i jak to wygląda, moi drodzy? Było to bardzo fajnie, elegancko, w pudełeczko zapakowane. Tutaj mamy kabelek, którym ładujemy to urządzenie. Powiem Wam, że jak to testuję, to jeszcze ani razu nie ładowałam tego urządzenia. I wygląda to tak, bardzo ładnie, przyjemnie, zgrabnie, dużo miejsca nie zajmuje, jest takie płaskie, jak widzicie, z bardzo ładnym logo. I tutaj na środku mamy włącznik i żadnych innych funkcji to urządzenie nie ma, jakiegoś zwiększania czy zmniejszania drgań i tak dalej. Tutaj po prostu się to otwiera, no i jak widzicie mamy taki metalowy grzebyk. I po włączeniu tego urządzenia ten grzebyk wprowadza się w pewne drgania i ma to taki ciekawy odgłos. Nie wiem, czy będziecie to teraz słyszeli. Powiem Wam, że zawsze jak to włączam, to jeśli mój pies jest gdzieś obok mnie, to zawsze się uruchamia, ale spróbujmy. To jest taki odgłos, jakby tam był jakiś, słuchajcie, prąd, jakieś takie drgania, coś wspólnego z prądem. Na początku się trochę bałam to użyć i sprawdzić, jak to będzie działało w ogóle, czy ja sobie nie zrobię krzywdy, ale w żadnym wypadku w ogóle kompletnie ani to, nie wiem, nie szczypię, nie kopię tym prądem w jakiś sposób, nie czuć, nie czuć jakiegoś tam, jakichś drgań, gdy to używamy. Słuchajcie, jak sama nazwa wskazuje, peeling kawitacyjny, czyli oczyszczanie głowy, czy też zarostu brody, jak kto woli. Um, oczyszczanie, oczyszczanie z sebum, z jakichś zanieczyszczeń, wiecie, z tego wszystkiego, co się zbiera na naszej głowie przez cały dzień. I uważam, że jest to świetna sprawa, z takim czymś się jeszcze nie spotkałam. Ja powiem Wam szczerze, że jestem zaleniwa do tych peelingów takich, które się nakłada przed myciem, one muszą gdzieś tam, słuchajcie, chwilę posiedzieć na tej głowie, później się to spłukuje i tak dalej, i tak dalej. Już robiłam jedno podejście i niestety okazało się klapą. No a tutaj to urządzenie jak najbardziej mnie zainteresowało, bo ja mam to zawsze, słuchajcie, pod prysznicem. Powiem Wam, że leci mi na to woda i tak dalej i nic się nie dzieje. Oczywiście stoi to gdzieś z boku, ale mm, nic się z nim nie stało, nie zamokło to w jakiś sposób. Używamy to też oczywiście w takich warunkach mokrych, że tak powiem, więc nic tu się nie dzieje i ja zawsze właściwie wiem, że mam to użyć. Kiedy ja używam ten, to urządzenie? Używam to po umyciu włosów, albo przed odżywką, albo już jak nałożę odżywkę. To już jest taka kwestia indywidualna, tak mi się wydaje. Powinno używać się tego na włosach takich mokrych, osuszonych ręcznikiem, na przykład po umyciu. Ja używam osobiście tego, gdy nałożę sobie odżywkę albo przed odżywką i powiem Wam, że naprawdę jak najbardziej widzę poprawę w moich włosach, szczególnie te włosy są takie dłuższe, naprawdę zdrowsze, dłuższe, bardziej lśniące i przede wszystkim skóra głowy, bo tutaj wszystko się oczywiście zaczyna, jest też taka naprawdę czyściutka pod palcami, szczególnie jak używacie tego regularnie, no to naprawdę widzicie efekty też, jeśli chodzi o długość włosów. Zdecydowanie moje włosy po prostu są w lepszej kondycji, są zdrowsze i lepiej rosną. Ale co najbardziej mi się podoba, że naprawdę widzę wręcz różnicę w oczyszczaniu skóry mojej głowy. Słuchajcie, ja nie chcę się tu jakoś za bardzo rozgadywać, bo chyba nie ma o czym. Urządzenie jak najbardziej się sprawdza, nic się nie dzieje z nim złego, nie popieściło mnie to prądem, <laughs> niczym takim. Ciekawe jest to, w jaki sposób to działa, że wytwarzają się takie drgania, które właśnie oczyszczają naszą skórę głowy, jakoś działają, też pewnie pobudzają cebulki włosowe, na pewno coś takiego się tam dzieje. W każdym razie minusa żadnego chyba nie znalazłam, jeszcze nie wiem, jak będzie to z ładowaniem. Na razie widzę, że jest ta bateria w środku, jakiś taki akumulatorek dość, dość żywotny, że często nie trzeba tego, um, nie trzeba tego ładować. No i też podoba mi się taka funkcjonalność, praktyka, że jest to takie cienkie, niezbyt duże, takie, wiecie, wszędzie można to zabrać na jakiś wyjazd nawet. No i trzeba tylko pamiętać, żeby coś takiego używać, bo to są już, słuchajcie, rzeczy, które jak nie będziemy używać regularnie, no to efekty mogą po prostu nie być tak szybko widoczne. Ja jako włosomaniaczka jak najbardziej Wam polecam czymś takim się zainteresować i z tego względu odstawiam też jakieś inne peelingi, jakieś mocne oczyszczania mojej skóry głowy, bo to mi, słuchajcie, wystarczy. Uważam, że to jest też na pewno inwestycja na dłuższy czas. Nie trzeba właśnie ciągle wymieniać tych butelek z jakimiś peelingami, tylko po prostu zakupić sobie coś takiego i zdecydowanie bardziej nam się to odwdzięczy. Także jeśli jesteście ciekawi, to oczywiście ja zostawiam Wam link w opisie pod filmem, oczywiście zostawiam Wam kod, ponieważ mam kod rabatowy na piętnaście procent z Kodem właśnie missdzoasia. Jeśli coś takiego sobie wpiszecie na stronie cavio, no to otrzymacie kod zniżkowy. No i co, moi drodzy, zapraszam Was do przeczytania, co się dzieje na tej stronie właściwie cavio, opis tego produktu, no i sami zdecydujecie, czy warto się tym zainteresować. Teraz też widziałam, że jest jakaś taka zniżka, także też to się oczywiście opłaca. Ja jestem bardzo wdzięczna, dziękuję firmie cavio za możliwość przetestowania tego produktu. Dalej będę testować, kiedyś dam Wam oczywiście znać, jak to się um, sprawuje jeszcze po dłuższym czasie. Tymczasem ja się będę dzisiaj już z Wami żegnać. Dziękuję Wam ślicznie za uwagę, dziękuję, że tutaj jesteście ze mną. Zapraszam Was oczywiście do kciukowania tego filmu w górę i dajcie znać, co myślicie o tym produkcie. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!